Prawo i Sprawiedliwość zapowiada swój marsz w dniu 11 listopada z okazji Dnia Niepodległości.
Trasa marszu, tak jak mówimy, wiedzie przez centrum naszego miasta. Będziemy gromadzić wszystkich Szczecinian, bez względu na zapatrywania polityczne, bez względu na wyznawaną wiarę, bez względu na to wreszcie, jakie poglądy polityczne, bo nie same partie ktoś reprezentuje, ale również na poglądy polityczne, bo zapraszamy i przedstawicieli centrum politycznego, również lewicy, bo przecież każdy, dla kogo ważna jest flaga biało-czerwona, biało-czerwona jak strój, jest to dla nas najistotniejsze.
Marsz PiSu jest organizowany w uzgodnieniu z miastem. Według przedstawiciela Stowarzyszenia Porozumień Patriotycznych mamy tu do czynienia z grą polityczną.
Nie jest ich marsz, bo nigdy ich nie był. Oni organizowali zawsze 10 listopada miesięcznicę smoleńską, jakieś przejścia pod pomnik. Nigdy to nie był marsz. Nigdy nie byli organizatorem. Rok temu i 2 lata temu organizowało to Porozumienie Środowisk Patriotycznych. I 10 listopada w tym roku również organizuje Porozumienie Środowisk Patriotycznych. Na nim nie będzie żadna partia nie będzie eksponowała swoich emblematów, tylko stowarzyszenia i są dla wszystkich Polaków.
Prawo i Sprawiedliwość odpiera ataki.
My robiliśmy do tej pory też w Wigilię robiliśmy przemarsze, tak? A no w tym roku wyszło tak, jak wyszło. My 11 organizujemy dla nas, jako no, poważna formacja polityczna, zapraszając wszystkie osoby. I ja bym tutaj nie patrzył w takim kontekście, że to jest coś złego.
Wygląda na to, że obie formacje się nie dogadają i przez miasto przejdą dwa marsze. Pierwszy 10 listopada zacznie się na placu Orła Białego. Będzie to Marsz Porozumień Patriotycznych. Natomiast 11 listopada pochód organizuje Prawo i Sprawiedliwość, który rozpocznie się również w tym samym miejscu.